Pasta o bezstresowym Hubercie. Część pierwsza. Pierwsze spotkanie. Siadajcie w kółeczku i zaciągnijcie się fajką pokoju. Opowiem wam dzisiaj historię o moim koledze z czasów studiów. Pierwszy raz spotkałem go w przychodni akademickiej podczas badań lekarskich na studia. Podchodzi do mnie starsza pani i pyta się, czy jestem ostatni w kolejce. Odpowiadam, że tak, zastanawiając się, czy ona idzie na jakiś uniwersytet trzeciego wieku. Kiedy nagle babcia wykrzykuje
Huberciku, podejdź, tutaj czekamy w kolejce do lekarza.
i przychodzi taki otyły, cieszący mordę kurdupel. Ja co tu się odpierdoliło XD? Jako student pierwszego roku na kierunku technicznym byłem wtedy pod błędnym wrażeniem, że studia to miejsce dla inteligentnych ludzi. Jednak widok bezstresowo wychowanego debila, którego matka pcha na studia, będąc przekonana, że jej mamin synek dzięki temu będzie w przyszłości obejmował stanowisko kierownicze w państwowym przedsiębiorstwie, zmienił mój punkt widzenia. Badanie jak badanie, sprawdzili mi wzrok, lekarz zapytał, czy na coś nie choruję, nikt mi w odbyt nie zaglądał. Dla jaj postanowiłem podsłuchiwać pod drzwiami, co się stanie podczas badania naszego bohatera, Huberta. Podchodząc do dziurki od klucza, słyszę głos babci.
Kochany wnuczek jest bardzo wrażliwą osobą i źle znosi stres. Dlatego staramy się, aby w jego życiu nie było w ogóle niepokojących sytuacji. Dlatego prosiłabym, aby wystawił pan mojemu małemu Hubercikowi zaświadczenie pozwalające oddać prace egzaminacyjne, kolokwia i wszystkie sprawdziany, po kilku dniach i wcześniejszej konsultacji odpowiedzi z rodzicami.
Lekarz spojrzał na Huberta i zapytał go, jak się nazywa. Karzeł odrzekł.
Chwileczkę.
Cieszył mordę i zaczął gapić się w pustą przestrzeń. Po kilku minutach ciszy odrzekł.
Dzień dobry, mam na imię Hubert, i C, C ma pan laptopa na biurku? Pewnie ma pan tam Windows Siek, a on ma UP, i jest szpiegowski, to ja bym panu zainstalował 3.11, bo on nie jest szpiegowski.
Na co lekarz złapał Huberta, powstrzymując rękę trzymającą dyskietkę z systemem operacyjnym. Powiedział: dobrze, to ja już wydam to zaświadczenie, tylko niech go pani zabierze i już nigdy nie przyprowadza do mojego komputera.